Robercie, Grzegorzu, pragnę serdecznie pogratulować Wam rocznicy, jaką jest dziesięciolecie istnienia Instytutu Zdrowia i Demokracji. To na pewno czas, w którym wydarzyło się wiele bardzo ważnych rzeczy, zarówno w systemie ochrony zdrowia, ale i jednocześnie w Waszym funkcjonowaniu na tymże rynku. Ja pragnę serdecznie podziękować Wam za możliwość poznania Was, ale jednocześnie współpracy z Wami. Ta współpraca pozwoliła mi na pewno na rozwój zawodowy, ale pokazała mi przede wszystkim, jak dużą wiedzą i doświadczeniem dysponujecie. Dysponujecie przede wszystkim w inspirowaniu kadry zarządzającej do dokonywania zmian i do zarządzania tymi zmianami, które tak naprawdę na celu mają przede wszystkim dobro i zdrowie pacjentów. Życzę Wam tego, abyście dalszą przyszłość Instytutu Zdrowia i Demokracji budowali w oparciu o te wartości, które mieliście okazję mi przedstawić, w oparciu o swoje doświadczenie i o możliwości rozwoju i podnoszenia wiedzy kadry zarządzającej w systemie ochrony zdrowia. To na pewno coś, co pozwala nam pozytywnie patrzeć w przyszłość, mając na celu dobro i rozwój naszego systemu ochrony zdrowia w Polsce. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego. Gratuluję.